Cieciorka pstra, Coronilla varia, należy do rodziny Papilionaceae, czyli Fabaceae, a zatem do rodziny motylkowatych, albo inaczej bobowatych. Cieciorka czasem w niektórych systemach jest zaliczana do rodzaju Securigera i wówczas nosi nazwę Securigera varia. Dawne polskie nazwy tej rośliny to ciecioreczka, babie zęby, babie kwiaty. Dorasta do około metra długości, bowiem jest to roślina pokładająca się. Wykształca kłącze pełzające. Łodyga jest rozesłana, czasem oczywiście wzniesiona lub wznosząca się. Liście nieparzysto-pierzasto złożone o pięciu dwunastu parach listków podługowatych, eliptycznych lub równowąsko podługowatych. Listki są tępe lub zaostrzone, przylistki lancetowate. Kwiatostan baldaszkowato-kształtny w pozornych główkach, dziesięcio-dwudziestokwiatowy. Kwiaty różowe, biało-różowe, fioletowo-czerwone w różnych odcieniach. Skrzydełka i łódeczka są najczęściej liliowe, a łódeczka na szczycie ciemnopurpurowa, dziobkowato zaostrzona. Owocem jest strąk. Strąki są czterokanciaste, równowąskie, wzniesione, poprzecznie członowane. Cieciorka kwitnie od maja lub czerwca, w zależności od temperatury oraz dni słonecznych, aż do sierpnia. Rośnie na wzgórzach, skrajach lasów, łąkach i pastwiskach. Czasem jest wysiewana w celach ozdobnych i dla wzbogacenia gleby w azot. Z punktu widzenia zielarskiego surowcem jest kwitnące ziele lub też owocujące ziele, herba coronille. Ziele cieciorki pstrej zawiera glikozydy nasercowe, flawonoidy, garbniki, pochodne kwasu nitropropionowego, poza tym antocyjany, kumaryny, nieco olejku eterycznego. Do flawonoidów, które występują w zielu cieciorki, należy astragalina, genisteina, izowiteksyna, izoorientyna, kemferol. Garbniki reprezentowane są przez proantocjanidyny. Barwa kwiatów zależy od antocjanów. Wśród kumaryn można wyróżnić skopoletynę, umbeliferon oraz dafnoretynę. Olejek eteryczny cieciorki pstrej zawiera palustrol, farnezen, kariofilen, kadinol, murolol, nerol i cytral. Do glikozydów nasercowych cieciorki pstrej należy hyrkanozyd oraz desglukohyrkanozyd. Przy czym glikozydów nasercowych najwięcej jest w owocach, a zatem też w zielu owocującym. Niska jest jednak zawartość tych związków nasercowych. W dodatku, jak się okazało, słabo one wchłaniają się z jelit, szybko są też eliminowane z organizmu. Dlatego nie mają one większego znaczenia toksykologicznego, jednakże wywierają wpływ farmakologiczny. Nazwy związków korolina, koronilina, koronarian odnoszą się do pochodnych kwasu nitropropionowego. Są to tak zwane nitropropanoiloglukopiranozy. Zatem pisanie czy mówienie, że glikozyd koronilina jest glikozydem nasercowym podobnym do digitoksyny, jest całkowicie błędne i nieaktualne. Pod względem chemicznym koronilina dwa przecinek sześć tri trzy nitropropanoilo alfa D glukopiranoza. Pochodne kwasu nitropropionowego oraz beta glikozydy trzy nitropropanolu wywołują przy większym spożyciu surowca zatrucie. U ludzi nudności, wymioty, bóle brzucha, biegunkę. Duże dawki tych związków działają negatywnie na cykl Krebsa, bowiem hamują dehydrogenazę bursztynianową. Występują jednak one także w innych roślinach z rodziny motylkowatych, na przykład w rodzaju Astragalus, czyli traganek. Przedawkowana cieciorka może spowodować methemoglobinemię.
Najbardziej trujący jest kwas beta-nitropropionowy, który zachowuje się jak neurotoksyna. Przeżuwacze są mało wrażliwe na te związki, bowiem mikroflora je degraduje. Ziele cieciorki należy do ziół gorzkich, nasercowych i moczopędnych. Nowe badania potwierdziły, że desglukohyrkanozyd i hyrkanozyd działają na serce podobnie jak digitoksyna. Napar z dwóch łyżeczek ziela na szklankę wrzącej wody był podawany małymi porcjami w ciągu dnia, łyżkami, przy niewydolności i nerwicy serca, obrzękach i zaburzeniach sercowych w okresie przekwitania. Wyciągi z ziela działają antybakteryjnie wobec między innymi Streptococcus pyogenes, wobec paciorkowca ropnego, Staphylococcus aureus, czyli gronkowca złocistego, Klebsiella pneumoniae, czyli pałeczki zapalenia płuc, Escherichia coli, czyli pałeczki okrężnicy, Pseudomonas aeruginosa, czyli pałeczki ropy błękitnej. Wyciągi z cieciorki pstrej działają również cytotoksycznie i przeciwnowotworowo, na przykład wobec gruczolakoraka piersi linii M C F siedem. Ziele działa także gojąco i odżywczo na skórę. Bezpieczne dawki naparu jednoprocentowego wynoszą piętnaście do trzydziestu mililitrów cztery razy dziennie. Dawniej w sprzedaży był również wyciąg alkoholowy z ziela, przygotowywany w proporcji jeden do pięciu. Taką nalewkę można zażywać po jeden do dwa mililitry dwa trzy razy dziennie. Należy pamiętać, że kwitnące ziele cieciorki jest surowcem estrogennym, podobnie jak ziele lucerny, soi czy też ziele komonicy albo przelotu.